Witam serdecznie na dzisiejszym briefingu prasowym związanym z, poszukiwań, z poszukiwaniem tak zwanych ukrytych ciężarówek w Kamiennej Górze. Ja się nazywam Marcin Ryłko, jestem rzecznikiem prasowym Urzędu Miasta w Kamiennej Górze. Będę miał przyjemność prowadzić dla Państwa tą konferencję. Razem ze mną są pan Jan Lubieniecki, historyk, regionalista, osoba, która chyba posiada największą wiedzę historyczną odnośnie Antonówki i Kamiennej Góry, oraz pan Stanisław Januszewski z Towarzystwa Poszukiwań Argonauta, z którym współpracujemy tak naprawdę od momentu e, przekazania nam zgłoszenia o tym, e, o tych ukrytych ciężarówkach i z, która, z firmy, która prowadzi te badania i dzisiaj kontynuuje te odwierty. Oddaję głos panu Janowi, który na początku przedstawi Państwu krótki rys historyczny, powie, dlaczego faktycznie jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że tutaj w tym miejscu coś może być.
Dzień dobry Państwu. W tym miejscu, w którym się znajdujemy, od lat siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku funkcjonowała kopalnia węgla kamiennego niemiecka, nazwa, nosiła nazwę Amwer i właśnie prawdopodobnie tu, gdzie stoimy, ciągną się te wyrobiska pokopalniane i prawda, też przypuszczać należy, że w czasie drugiej wojny w tych wyrobiskach pokopalnianych zostało coś ukryte. Te, czy te ciężarówki są, tego nie wiemy, ale prawdopodobieństwo jest duże. Oprócz ciężarówek mogą być jeszcze inne ciekawe rzeczy. W tym miejscu, gdzie jesteśmy, obok, niedaleko, również miała miejsce ostatnia faza słynnej bitwy prusko-austriackiej, zwanej Pruskie Termopile. Tu generał Fouquet został wzięty do niewoli, tu niedaleko. Obok, niedaleko, kilkaset metrów, znajdowała się fabryka amunicji, jedna z sześciu największych na Dolnym Śląsku, podległa Wehrmachtowi. Fabryka amunicji, gdzie produkowano amunicję do moździerzy, do artylerii, do, do, do czołgów i pozostałości, no, do dzisiaj jeszcze są. Czy te ciężarówki, bo to Państwa najbardziej interesuje, zostały ukryte? Według mojej wiedzy, opartej na relacjach wielu, wielu ludzi, w tym byłych mieszkańców, wszystko wskazuje, że coś takiego mogło być. Prawdopodobnie mogło to być między styczniem a kwietniem czterdziestego piątego roku. Tu, gdzie stoimy, gdzie teraz pracuje wiertnica, to miejsce jest idealne do ukrycia. Tam pod tym miejscem idą sztolnie, prawdopodobnie powiększone przez jeńców rosyjskich, którzy pracowali przymusowo i mieszkali na terenie Antonówki obok, w obozie, przy tej fabryce amunicji. I jeśli mogę coś jeszcze dodać ze swojej wiedzy, to tak bym radził, żeby za bardzo się nie oddalać tak tutaj na te poboczne łąki, bo tu jest dużo żmij, czarnych żmij, które również w Antonówce były wykorzystywane do pozyskiwania jadu, który był podstawą do wytwarzania surowicy. To miejsce, gdzie to się miało miejsce, istnieje do dzisiaj.
Jeśli Państwo macie pytania, to ja bym bardzo prosił, ja bym wolał jednak na konkretne pytania, bo mogę długo mówić, nie chcę zanudzić, a czas jest cenny.
To poprosimy może na razie pana Stanisława, żeby krótko o, o tych badaniach, które najpierw były georadarem prowadzone i to, co się dzieje dzisiaj, a później, jeżeli będą państwo mieli pytania indywidualne, to bardzo proszę.
No więc pierwszą fazą oczywiście było badanie georadarem. Zostały, został <clears throat> wytyczony.
Ale prośbę mamy, żeby pan na nas spojrzał.
Aha, dobrze, dobrze. To za mną tam jest ten kawałek gruntu wytyczony palikami. Georadar w stu procentach w takich sytuacjach nie odpowie na pytanie, że jest absolutnie pustka. Jest tam jakaś granica błędu, niemniej pierwsze wstępne badania wykazały pewne anomalie wskazujące na rękę ludzką, gdzieś tam cztery pięć metrów pod ziemią. To pierwsza sprawa i to ten pierwszy etap. Dzisiaj jesteście Państwo świadkami drugiego etapu. W miejscu, który, które wydaje nam się, zresztą jak Pan mówił, najbardziej prawdopodobne, wiercimy otwór. Jeśli zakończy się to powodzeniem, czyli jeżeli trafimy na pustkę, wpuszczamy kamerę. No, jeżeli, patrząc optymistycznie, kamera potwierdzi, że jest tam jakieś wyrobisko, jest tam tunel czy cokolwiek, no to drugi etap będzie, drugim etapem będzie wejście, próba wejścia od góry. Tam w skarpie bardzo wiele wskazuje na to, zresztą pewne jest, że tam jest zasypane, zawalone, zawalony wjazd do tunelu, być może którym te domniemane ciężarówki wjechały, ale jak nasze doświadczenia wskazują, wchodzenie bezpośrednio w takie miejsca jest najbardziej niebezpieczne. Mogą być jakieś ładunki wybuchowe, miny. Czyli najbardziej bezpiecznym jest próba wejścia od góry. I tyle. No na tym w tej chwili wiercimy, jeszcze nie dowierciliśmy się, będziecie Państwo na bieżąco informowani.
A ile metrów już wywierciliście? No bo widać, że wiertnica pracuje bardzo intensywnie.
W tej chwili, ja, ja no stamtąd odszedłem, ja myślę, że około czterech pięciu metrów, ale jest humus. Badania wskazują, że około czterech i pół metra ma skała. Także to potrwa, bo ta nie jest za mocna wiertnica, nie jest to samobieżna. Idzie to powoli, ale skutecznie bardzo.
Na razie na żadne cegły nie trafiliście, tak?
Nie, nie, nie. Na razie jeszcze na żwir. Wysypał się z rury żwir, twardy żwir, stanęła nawet na chwilę wiertnica. No i tak to w tej chwili wygląda na, na ten moment.
A ile otworów Państwo wykonacie?
No zobaczymy, być może wystarczy jeden. Być może.
Ale no po, po pięciu przerwiecie?
Nie, nie, to nie w tym rzecz. <clears throat> Jeżeli jeden wystarczy i potwierdzi, że tam jest tunel, to nie ma potrzeby wiercenia dalej.
No tak, ale wiecie,
Pytanie, jaką siatkę żeście założyli do badań? Czy to będzie, czy to jest jeden odbiór, czy macie w planach, nie wiem, rozrysowane, w których miejscach trzeba by...
Mamy, mamy, tak, tak, oczywiście, że tak. Najbardziej prawdopodobne. No nie wiem, trzy, cztery może. Na tym, na tym palikami y, ty, tym placu. No, trudno nam w tej chwili powiedzieć. Sytuacja jest dynamiczna. Jeżeli coś tam będzie na tak albo na nie, no to podejmujemy dalsze kroki.
Wygląda jak Napoleon, aczkolwiek nie wiem, czy to nie ten późniejszy, bo
Nie ma żadnej historii takiej dotyczącej pociągu z kosztownościami, który by przyjechał do Kamiennej Góry czy innego składu ciężarówek. Takiego, o czymś takim nie słyszałem.
Nie, no to tylko są relacje ustne, a do relacji ustnych należy podchodzić bardzo, bardzo ostrożnie. Ale nie ma dokumentów, źródłowych dokumentów nie mamy. Nie mamy dokumentacji fabryki amunicji, nie mamy dokumentacji innych fabryk pracujących w Kamiennej Górze. To są tylko takie źródła pośrednie, najczęściej ktoś komuś coś powiedział, coś widział, usłyszał. Dlatego jest tyle jeszcze tych tajemnic i czekamy, czekamy. Być może te źródła niedługo będą ujawnione. Ja sądzę, że część źródeł jest w Moskwie, a nawet jestem pewny na sto procent, a duża część źródeł jest w archiwum niemieckim koło Monachium. I tam należy szukać, tylko że to jest jeszcze pewnie nieuporządkowane. Albo trzeba postarać się, żeby to uporządkować.
Ale Niemcy jakoś dzielą się tą wiedzą, czy raczej niechętnie?
A na, il...
Niemcy niechętnie dzielą się tą wiedzą, dzielą się, jeżeli urząd jakiś wystąpi i wtedy oni muszą odpowiedzieć i podejmują działania. Ale jeżeli to robi osoba indywidualna, stowarzyszenie, to raczej to robią niechętnie, bo to dla nich jest wstydliwa sprawa, mówiąc krótko.
na ile prawdopodobne,
Mhm. A Rosjanie?
A Rosjanie, próbowałem podjąć działania w sprawie Antonówki, no to to jest kamień w wodę. Kamień w wodę.
na ile prawdopodobne jest, że po wojnie Rosjanie wyszabrowali już to, co tutaj mogło być?
dziewięćdziesiąt procent wyszabrowali, ale dziesięć procent czeka.
Mhm.
Rosjanie mieli znakomitych tutaj doradców, głównie to byli ci miejscowi Niemcy, komuniści, którzy zaczęli zasłużyć się im w życiu powojennym, ale niekoniecznie komuniści, to mogli być esesmani, którzy się ukrywali i wskazywali miejsca, żeby zasłużyć na przeżycie. Także tych tajemnic, ale czy wszystko skazali? No nie jestem pewny. Wiem, że z jednego źródła niemieckiego, oczywiście przekazu ustnego, że tu w pobliżu w lipcu, w czerwcu, lipcu czterdziestego piątego znajdowano zwłoki esesmanów. Ciekawe. Zwłoki esesmanów i następnego dnia był robiony grób, a trzeciego dnia nie było grobu, nic nie było. Czy ktoś czuwał nad tym, żeby te zwłoki ukryć, wyciągnąć, schować? Czy jakaś tajemnica jest?
W Jeleniej Górze istniała centralna składnica dzieł sztuki w,
Tajemnic niż
Tak jest, Paulinum.
Zgrabowa- w Paulinum, tak.
Tak.
W Matejkowicach znaleziono, znaleziono cenne obrazy.
Matejkowice, tak. Tak, tak,
A
W Krzeszowie Berlinkę.
tak.
no, czy, w Krzeszowie Berlinkę właśnie, czy coś jeszcze znaleziono tutaj w tym rejonie z cennych, ukrytych?
W Krzeszowie Berlinka oczywiście, tak. Dużo rzeczy znaleziono, ale powiem tak, nie mogę mówić, ponieważ to może zaszkodzić pewnym osobom, a pewne instytucje tylko na to czekają.
Bo jak wiadomo, nie można kopać, wydobywać, a dochodzą do mnie różne ciekawe informacje, o których po prostu nie chciałbym mówić tak publicznie, bo to są sprawy, no, które potem mogą mieć konsekwencje prawne dla niektórych osób.
A coś oficjalnie znaleziono jeszcze poza tą berlinką?
Yy, oficjalnie, no to mogę powiedzieć o tych słynnych szablach z Antonówki, bo dużo teraz o nie, niedawno się mówiło, a ja już, że tak powiem, jestem na tropie tego cały czas. Te szable, szpady i tak dalej, inna biała broń, to jest prawdopodobnie jakiś rabunek z Polski tu ukryty i to zostało wyrzucone do stawu w Antonówce, tu w dolnej części Antonówki, i duża część tych szabel do dzisiaj znajduje się w muzeum, mało kto wie, karkonoskim w Jeleniej Górze. I tam można sprawdzić każdą szabelkę, ich około dziewięćdziesiąt sztuk jest. A gdzie reszta?
Aha, czyli to była kolekcja szabel?
Kolekcja szabel łącznie z szablami oficerów polskiej armii przedwojennej. Niektórzy mówią, że one były tu produkowane w Antonówce. Nieprawda, one tu po prostu zostały z rabunku przywiezione, ukryte. Gdzie? No właśnie, pytanie gdzie.
Mhm. I, i w jakich latach odkryto te szable?
Ale y, odkryto je w latach siedemdziesiątych. Odkryli je przypadkowo chłopcy ze szkoły numer dwa w Kamiennej Górze. Po prostu biegali jak to chłopcy. No i potem fama poszła, no i kto...
I wszyscy chodzili i stopami.
I wszyscy chodzili stopami i wyciągali. Potem milicja im zabierała.
Ale to podobno były z muzeum.
To były z muzeum, oczywiście, to były niektóre atrapy, dla, to jest wersja, że z Wrocławia pochodziły, inni, że...
Mhm.
No a jaka jest prawda? No chyba na razie tego.
Mhm. Panie profesorze, na pewno pan nie przepuścił okazji porozmawiania z, ze zgłaszającym. Na ile jego opowieści są y, wiarygodne?
To znaczy, znaczy nie chciałbym komentować, bo nie znam faktów.
Aha.
Powiem tak, jeśli pan ten zgłosił, to znaczy wiedział, co czyni.
Okej.
I należy temu panu podziękować, że to zrobił, bo to dla Kamiennej Góry, dla Sztolni Arado, które tu się zaangażowały, chciałbym bardzo podkreślić, panowie Sztolni Arado się zaangażowali i żyją też tym, bo to dla nich też, że tak powiem, może być ciąg dalszy tutaj pracy też, bo to jeżeli się okaże, że coś jest, to może być filia Arado tutaj. Także niewykluczone, że to, co dzisiaj robimy, to jest odciągnięcie uwagi, bo być może w tym czasie trwają prace w innym miejscu. To też chciałbym podkreślić, bo to jest możliwe. My wszyscy koncentrujemy się tu, a pod naszym bokiem dzieje się coś jeszcze ważniejszego i coś cenniejszego. Wyciągają panowie po cichutku i odjadą.
Najwięcej ile tam przywiozłem, to było chyba siedem składów. Albo takiego mieszanka wszystkiego, Szwajcarów, po jakieś takie.
Proszę powiedzieć, media nagłośnią tą sprawę, wiadomo, czy tutaj będą mogli wszyscy mieszkańcy Kamiennej Góry przyjść i to oglądać?
My na pewno będziemy starali się zabezpieczyć ten teren, tak, żeby ewentualnie ktoś sobie tutaj krzywdy nie zrobił. Potem jak zostanie to, to zweryfikowany teren zostanie udostępniony, tak? Nie, nie polecamy, ponieważ tu, jak zostało powiedziane wcześniej na wstępie tej konferencji, teren jest dosyć dziki, jest bardzo dużo żmij, zresztą w całej Kamiennej Górze mamy wysyp W tym roku żmij zygzakowatych, które są dosyć niebezpieczne. Tu dzisiaj to miejsce, gdzie stoimy, zostało przez nas specjalnie przygotowane, wykoszone, natomiast trasa dotarcia tutaj, ewentualne indywidualne eksploracje mogą wiązać się z no, dosyć dużym ryzykiem, także nie polecamy, natomiast no, żyjemy w wolnym kraju, jeżeli ktoś, ktoś chce na własną, na własną odpowiedzialność, na własne ryzyko prowadzić takie wycieczki, to...
Odkrywca, który tutaj to wierci, powiedział, no nie wiedzą, ile tutaj dni spędzą.
No to ciężko jest przewidzieć, naprawdę. No, to jest sytuacja dynamiczna. Nikt, myślę, że przy prowadzeniu takich badań nie jest w stanie przewidzieć, jak się sytuacja potoczy, co zostanie znalezione, czy zostanie cokolwiek znalezione, ile to potrwa. Na chwilę obecną mamy zaplanowane odwierty na dzisiaj. Zobaczymy, co będzie dalej. Tak? Jeżeli one coś pokażą, jeżeli faktycznie okaże się, że tam pod ziemią coś się znajduje, no to następna faza prawdopodobnie jutro odkopywanie tego od góry.
Pan jest urzędnikiem ratusza i musieliście inne władze powiadomić o takim czymś.
Tak, jak, jak najbardziej w takich sytuacjach pierwszym krokiem to jest powiadomienie Urzędu Ochrony, Urzędu Konserwatora Zabytków. Tutaj mamy delegaturę w Jeleniej Górze i od, tak naprawdę od samego początku jesteśmy w kontakcie korespondencyjnym i indywidualnym z Urzędem Konserwatora. Na dzisiejsze odwierty też musieliśmy uzyskać specjalną zgodę, ponieważ są to już badania inwazyjne i na takie badania wymagana jest zgoda zarówno od konserwatora zabytków, jak i od właściciela gruntu, którym jest Agencja Nieruchomości Rolnych. Takie stosowne zgody uzyskaliśmy, dlatego spokojnie możemy prowadzić badania. Jeżeli się okaże, że coś tam w środku się znajduje, no to w tym momencie musimy powiadomić też przedstawiciela Skarbu Państwa, którym na tym terenie jest starosta powiatu kamiennogórskiego.